Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Bardzo mi miło, że tu jesteś. Mam nadzieję, że masz świetny dzień. E, dzisiaj zobaczymy sobie, co karty nam powiedzą na temat tego, co mężczyzna o tobie myślał, kiedy obudził się rano. E, jakie właśnie były jego myśli. Mm, no bo często właśnie mówi się, że przed spaniem i właśnie po pobudce e, są takie myśli, które gdzieś tam no, najbardziej siedzą nam w głowie. No bo wiadomo, że, że gdzieś tam przed spaniem próbujemy wyczyścić głowę, no i wtedy te myśli, które przychodzą, są dosyć ważne, no bo wtedy właśnie jeszcze gdzieś tam one nam po całym dniu właśnie w tej głowie zostają. Natomiast też rano te pierwsze myśli, które nam przychodzą do głowy, znów są dosyć ważne, ponieważ jak widać, no przyszły nam do głowy od razu po pobudce, więc zobaczymy sobie właśnie, co tutaj myślał o tobie, no jeżeli w ogóle myślał, także zobaczymy. Także zapraszam. Tutaj sobie te karty tylko przetestowałem już, natomiast chcę jeszcze je przełożyć. Przypominam w międzyczasie, że na duchowy kierunek kropka p l możesz zakupić czytanie prywatne, które bardziej szczegółowo może Twoją sytuację gdzieś tam opowiedzieć. Także zapraszam, duchowy kierunek kropka p l, a teraz już wyciągniemy pierwszą kartę na dzisiaj. Także Knight Pentacles pojawia nam się, no i to w sumie jest taka karta, która jeżeli chodzi o, o te właśnie myśli, które gdzieś tam mężczyzna mógł mieć, no to jest w sumie karta, która powiedziałbym, że przede wszystkim sugeruje nam taki, taką odpowiedzialność, wytrwałość. Mężczyzna może postrzegać cię jako kogoś stabilnego i godnego zaufania, więc też w najbliższym czasie jego myśli mogą koncentrować się na, na takich rozważaniach, jak zbudować z tobą coś solidnego. Coś takiego solidnego, co właśnie będzie taką relacją tak naprawdę na długie, długie lata nawet może, na pewno na miesiące, co najmniej na miesiące. Widać, że on będzie się o to starał, natomiast on chce też troszkę ostrożnie do tego podejść, troszkę tak stopniowo, że tak powiem, i właśnie nie rzucać się na taką głęboką wodę. Więc, więc tak w taki właśnie spokojny dosyć i, i taki klarowny sposób chce w tą relację wejść z tobą. Więc tutaj nie powinnaś raczej wymuszać tempa relacji i powinnaś dać się temu troszkę rozwinąć. Tutaj w ten sposób bym to określił. Natomiast ważne jest, żebyś pokazała, że jesteś otwarta na wspólną drogę. Tak właśnie, że tak powiem, szanując to, to co gdzieś tam on chce gdzieś też robić. Wydaje mi się, że też to jest taka wskazówka od karty. W jego myślach mogłaś pojawić się jako osoba, z którą warto budować coś trwałego. Może uważać, że jesteś solidnym fundamentem jeśli chodzi o relacje, ale też jednocześnie nie śpieszy się, by podjąć większe kroki. Także dzisiaj rano w sumie w jego myślach pojawiło się, na pewno pojawiłaś się ty, pojawiłaś się w całkiem dobrych, takich fajnych, fajnym nastroju, że tak powiem. Widać, że on o tobie myślał. Widać, że całkiem mocno myślał, no bo też ta karta wskazuje ewidentnie, że coś tutaj było na rzeczy, coś faktycznie myślał. Dajesz mu takie poczucie bezpieczeństwa, widać. I to jest naprawdę ważne, myślę, no bo oczywiście to świadczy o tym, że, że zwyczajnie gdzieś tam, no jesteś taką osobą, która, z którą faktycznie on będzie chciał budować jakąś relację, bo on też liczy faktycznie na relację, która raczej będzie taką właśnie ostoją bezpieczeństwa, ostoją spokoju. Także ty dosyć mocno, dosyć dobrze pasujesz do, do tego właśnie, co on tutaj gdzieś chce osiągnąć gdzieś tam w relacji. No i mamy co ciekawe kolejne pentakle. Pentakle tym razem pięć. Pięć pentakli to jest karta, która no tęsknota, tęsknota się pojawia, także całkiem, całkiem, no ciekawie. Widać, że on tęskni. Natomiast no pytanie za czym? Nie wiem, jak wyglądają wasze spotkania, jak wygląda wasza relacja. Natomiast no tutaj, kurczę, jakaś tęsknota. Natomiast pytanie za czym? Jeżeli te, te spotkania wasze są częste, regularne, no to raczej tak niekonkretnie za samymi spotkaniami, no w sensie to jest na pewno rzecz jakaś związana z tobą, tak? To wiadomo. Natomiast spróbuję troszkę bardziej uszczegółowić tę tę tęsknotę i gdzieś tam odczytać, do czego konkretnie ona nawiązuje. Bo wydaje mi się, że nie chodzi konkretnie o całą twoją jakby osobę, o na przykład spotkania, tylko chodzi bardziej o coś bardziej takiego szczegółowego. Więc ta karta może wskazywać, że w jego porannych myślach dominowały uczucia związane z pewnym brakiem lub jakąś stratą. Może czuć, że czegoś brakuje w jego życiu. Natomiast ty oczywiście możesz być częścią tego braku. Może jakieś emocji, które mu brakuje. Może nie konkretnie tęskni za tobą w sumie, ale właśnie z jakimiś emocjami, które na przykład są w relacji. I to są te myśli, które mogły przewodniczyć jego, jego poranek gdzieś tam dzisiaj. Natomiast powiem szczerze, że tutaj nie mamy za dużo wskazówek odnośnie tego, co takiego konkretnie mógł, mógł myśleć ten mężczyzna. Chociaż widać, że on dosyć mocno tęskni za, za, za tobą. Mhm. Także ciekawie. Cztery kielichy to jest w sumie też karta, tak, bo już przechodząc dalej do czterech kielichów, karta może to wskazywać, że w najbliższym czasie mężczyzna może być pochłonięty swoimi wewnętrznymi rozterkami. I, i gdzieś tam przez to on może mieć taki brak inicjatywy, No, takiego entuzjazmu może brakować wobec relacji. On wydaje się, że też myślał właśnie o tym. Może na przykład on jest tego trochę świadom, że, że gdzieś tam nie do końca wszystko jest okej. Jego myśli mogą oscylować wokół takiej, takiego zanurzenia obecną sytuacją, poczucia niezadowolenia lub trudności w docenieniu tego, co ma. Może zastanawiać się, czy relacja ma szansę spełnić jego oczekiwania. Natomiast brak mu energii. Brak mu energii. Widać, że ten poranek dzisiaj też był taki właśnie, kurczę, taki no depresyjny, taki powolny. Ciężko było wstać z łóżka. Widać, że długo się zbierał, żeby faktycznie gdzieś tam te siły zebrać i wstać. Widać, że długo leżał. Mógł się nawet wręcz spóźnić gdzieś, gdzie miał iść. Nie wiem, jak on pracuje, natomiast możliwe, że miał coś do załatwienia, coś do zrobienia i mógł się na to spóźnić. Więc widać, że tutaj miał duże problemy z, z tym wstaniem. No ciężko mu zebrać energię. I to też będzie powodowało właśnie, że ten, ten brak takiego, takiej inicjatywy będzie występował w tej waszej relacji z jego strony, a przynajmniej na razie. No bo oczywiście takie, takie rzeczy nie są długo, znaczy nie są stałe, natomiast, natomiast w tym wypadku faktycznie coś jest na rzeczy. To ten, ten brak energii tutaj widzę, widać, że dominuje mocno. I mimo tego, że całkiem mocno karty rezonują w tym kierunku, że faktycznie on całkiem sporo o tobie myślał, to właśnie jednocześnie taki brak energii. Możliwe, że nawet ta myśl o tobie taki brak energii do niego gdzieś tam przywołuje, no bo to ze względu właśnie na to, że coś tutaj, coś mu nie pasuje, w sensie coś jest nie tak, nie do końca tak. Natomiast na, na ten moment w sumie ciężko mi powiedzieć, o co może chodzić konkretnie, jeżeli chodzi właśnie o, tą, o ten powód, te, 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 takich właśnie rozterek, które on gdzieś tam ma. No, no widać, że on jest czymś rozczarowany, to na pewno, bo, bo tutaj naprawdę takich no sporo sygnałów o tym właśnie, że, że coś mu nie pasuje i on też przez to właśnie no, nie mógł wstać, myślał długo o tobie, takie właśnie taka melancholia. Mm. Natomiast no, ciekawa karta Ace of Swords, pojawiła się As Mieczy, karta pokazująca przełom, także no możliwe, że faktycznie coś zmierza, coś zmierza do waszej relacji. On widać, że on walczy z tym, co w środku gdzieś tam drzemie w niego. Widać, że on z tym walczy, widać, że on chce z tym wygrać. Natomiast tutaj ważna będzie komunikacja, wydaje mi się. Często w sumie mówię o tej komunikacji, natomiast mam wrażenie, że bardzo dużo ludzi ma problemy z komunikacją i dlatego może karty tak często to wskazują, bo no tutaj mam znowu karta Ace of Swords, to jest karta właśnie komunikacji, takiego klarowności, przejrzystości, szczerości i właśnie to zrodzi ten przełom, to zrodzi tę nowe ideę, jas- ideę, jasność.
I takie intelektualne przebudzenie. Więc podejdź do rozmów w sposób rzeczowy i klarowny, unikając emocjonalnych wybuchów. Natomiast też bądź gotowa na szczerość, zarówno z jego strony, jak i z własnej, więc też musisz przygotować się na możliwość nowych perspektyw, które mogą otworzyć przed wami kolejny etap relacji. Więc to wcale nie będzie nic złego oczywiście, albo nie musi być nic złego. Mężczyzna może być w stanie, w którym zaczyna lepiej, znaczy no znacznie lepiej zrozumie swoje uczucia i to właśnie wtedy gdzieś tam narodzi się ta energia nowa, te nowe idee, o których tutaj wspomniałem. Musisz być na to gotowa, że on chce, będzie chciał rozmawiać na pewno. To tak bardzo mocno rozmawiać. Mam wrażenie, że tutaj brakuje wam komunikacji i przez to też tracicie dużo. Natomiast on też w tych dzisiejszych myślach, w tych dzisiejszych myślach rano, myślę, że on dużo myślał też o tym, o tych poprzednich waszych spotkaniach. Czy on zrobił je dobrze? On właśnie takie ma rozterki właśnie pokroju, no kurczę, czy ja tutaj zrobiłem dobrze, czy, czy na przykład coś mi poszło dobrze, czy nie. Mam wrażenie, że jest takim, taką osobą, która gdzieś tam, ciężko mi to określić, to jest taka osoba, która właśnie może troszkę tak, takiej atencji szuka, potrzebuje właśnie odnośnie tego, jak gdzieś to, to, co tutaj między wami było, wam poszło. W sensie to mu poszło. Czyli właśnie będzie szukał takiego, może on na przykład by chciał takiego poklepania po plecach gdzieś, że na przykład powiesz mu, no, że nasze poprzednie spotkanie było świetne, że wow, że super to zaplanowałeś i że świetnie się bawiłam. Możliwe, że go takiego coś by bardzo, bardzo tak łechtało, w sensie, że jego ego łechtało, że no wow, gdzieś tam pochwaliła mnie ta kobieta i on czegoś takiego możliwe, że szuka. Możliwe, że nawet już zauważyłaś, że on w rozmowie jakby tak nawiązuje właśnie, że na przykład wiesz, że no wow, ostatnio było super, czy na przykład, nie wiem, no ostatnio bawiłaś się ze mną super, czy coś takiego, takie wiesz, takie jakby podżeganie, że tak powiem, do tego właśnie, żebyś powiedziała, że no tak, było świetnie, było super. Bo tak mam wrażenie, że on jakby takiego szuka właśnie, takiego poklepania po plecach, że no super, poradziłeś sobie, nie? Bo on właśnie jest w takich rozterkach, że, że gdzieś tam to jego ego właśnie sobie tak można powiedzieć, że aktualnie nie radzi z tym, że on jakby jest w stanie zaspokoić ciebie. Tak bym powiedział. No, powiem szczerze, że ciekawa osoba, taka, kurczę, widać, że ma aktualnie dosyć duże problemy z pewnością siebie i to będzie dosyć właśnie mocno wpływało na te inicjatywy, które, których będzie troszkę brakowało, no bo możliwe, że on po prostu będzie się bał, tak? Natomiast wydaje mi się, że ty raczej nie chcesz go tak do końca klepać po plecach, szczególnie też jeżeli jesteście na początku relacji, no to no wiadomo, że nie chcesz, no bo wiadomo, że chcesz dać takie gdzieś tam taki mu niestabilny grunt, Nie chcesz mu jakby tak łatwo siebie oddawać, swojej atencji. To jest zrozumiałe oczywiście, tak, no bo wiadomo, że wchodzicie w tą relację, też wiadomo, nie znasz może jeszcze go do końca i też nie chcesz mu dawać tak, tak pewnego gruntu. Co do tych relacji, które już są rozwinięte gdzieś tam, no na przykład jesteście już zaręczeni, jesteście mężem i żoną, tutaj raczej powiedziałbym, że chodzi o to, że, że gdzieś tam możliwe, że brakuje trochę czułości w waszych relacjach, natomiast oczywiście tutaj nie mówię, że, że ta czułość musi być, no bo wiadomo, że jeżeli na przykład jesteście w gorszej sytuacji aktualnie, no to wiadomo, że tej czułości na siłę nie wymusicie. Ona musi trochę wynikać z takiego naturalnego gdzieś tam rytmu życia i rytmu relacji, także to oczywiście no będzie trzeba trochę podreperować tę relację, jeżeli, jeżeli ona właśnie tego, tej czułości sama gdzieś tam nie, nie wytwarza, chociaż też oczywiście wiadomo, że są relacje, w których relacje są dobre, ale tej czułości brakuje, wtedy po prostu trzeba popracować nad samą właśnie czułością, troską co do drugiej osoby, tą miłością. Także tutaj to takie, takie, takie tutaj właśnie przypomnienie dla tych osób. Natomiast wracając do tych osób, które budują relacje, myślę, że na, na następne tutaj gdzieś te, te właśnie miesiące będą dosyć ważne i będziecie się zmagać trochę właśnie z takim, z taką ciężkością komunikacji i ten człowiek będzie chciał, będzie was tak, można powiedzieć, podpuszczał, żebyście powiedzieli mu coś miłego, dali mu trochę atencji takiej i właśnie takie, tak ego jego zwiększyli. No, nie mówię, że to jest konkretnie złe, chociaż wydaje mi się, że to jest taki aspekt, który raczej, raczej nie jest jakoś mega dobry też. Tak bym to nazwał. Troszkę taki neutralny aspekt, natomiast też neutralny, skłaniając się raczej w tym złym kierunku. Natomiast oczywiście nie jest to żaden tam jakiś ważny, ważna rzecz, natomiast po prostu będzie ona trochę taka, no, przewodniczyć będzie w tych rozmowach, bo on będzie chciał gdzieś tam właśnie nawiązywać do tego, że jak, jak było super z nim i tak dalej. Może na przykład jeżeli zerwaliście relację, to on będzie chciał nawiązać do tego, że słuchaj, no wróć do mnie, bo, bo pamiętasz, jak było super między nami. W ten sposób. Także tutaj takie, takie właśnie przekaz od kart dla, dla tak naprawdę każdego typu relacji, jaki teraz, jaki teraz macie, z jakim się mierzycie w waszym życiu. Także, także całkiem ciekawie. Zobaczmy. O, siedem, siedem kielichów. Okej. Znaczy, przepraszam, pięć kielichów oczywiście. Czasami czytam coś, coś innego, a, a mówię coś innego. Pięć kielichów, no karta takiego rozczarowania, kurczę. Więc no pytanie, kto będzie tutaj w tej sytuacji rozczarowany, nie? Wydaje mi się, że raczej ty faktycznie będziesz rozczarowana, rozczarowana tym człowiekiem, tym jak się zachowa. Możliwe, że coś faktycznie sprawi, że, że tutaj między wami no, no nie będzie tego, czego byś oczekiwała.
Natomiast też, kurczę, to rozczarowanie to może przyjść z takiego właśnie względu, że ty yy, możesz stwierdzić, że na przykład on ma jakąś cechę, która nie pasuje ci do końca. Yy, ty też widać, że masz takie wspomnienia trudne, możesz mieć z poprzednich relacji albo z poprzednich gdzieś tam jakichś, nie wiem, osób, które mogą sprawić, że trochę przypomną ci właśnie, że ten człowiek może nie być dobrym wyborem, bo na przykład, wiesz, przypomnisz sobie, że, że byłeś już w takiej relacji i, i gdzieś tam ta poprzednia relacja trochę ci zepsuła właśnie jakąś sprawę w twoim życiu i tutaj ten człowiek może ci zacząć przypominać kogoś innego i może to sprawić, że po prostu no znowu powiesz, no kurczę, no nie chcesz powtórki z rozrywki, nie? Nie chcesz tego samego, nie chcesz wchodzić do tej samej rzeki i gdzieś tam właśnie znowu się męczyć z człowiekiem, który gdzieś tam jakąś cechę ma. Natomiast oczywiście to też może dotyczyć tego człowieka, ale raczej bym powiedział, że to dotyczy, dotyczy ciebie. Jakieś rozczarowanie jest na horyzoncie, natomiast mogą być dobre rozczarowania, tak, chociaż no rozczarowanie, no dobra, może no, no chociaż można się rozczarować, myślę, dobrze, pozytywnie, ale no raczej tutaj w tym wypadku coś takiego niefajnego. Wydaje mi się, że faktycznie jakieś wspomnienia, jakaś cecha tego człowieka przypomni ci o, o, ce, o jakimś tam aspekcie, który już gdzieś istniał w twojej relacji przeszłej e, i przypomni ci, że to ci się bardzo nie podobało. E, I gdzieś tam właśnie sprawi, że no może będziesz chciała tą relację zakończyć. Ale oczywiście nie mówię, że tak będzie, ale może się pojawić jakieś rozczarowanie. No i ty będziesz musiała zdecydować, czy faktycznie chcesz tą relację zakończyć, czy nie, bo widzę, że dosyć dobrze pamiętasz takie rzeczy, dosyć taką niezdolność do zapominania masz. Może nie wypominasz, ale też trochę właśnie tak do, dobrą pamięć masz do takich rzeczy. Więc takie rzeczy siedzą ci w głowie i gdzieś tam właśnie faktycznie ciężko ci się je zapomina. Tak mam wrażenie przynajmniej. E, Także, także to tyle. Bardzo ci dziękuję za odsłuch i życzę ci wspaniałego dnia. No i zapraszam na duchowy kierunek, jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej. Także do usłyszenia i cześć.